Siostry i bracia, dzisiaj Pan Jezus nas uczy tego, jak bardzo mocno ważne jest w naszym życiu rozeznanie duchowe. Samo słowo rozeznanie dzisiaj jest dla nas słowem niezwykle ważnym. Nikt nie wlewa nowego wina do starych bukłaków. Bardzo krótko, ale nad tym jednym zdaniem chciałbym się dzisiaj z wami pochylić. Jest dzisiaj jedna bardzo groźna choroba, kochani. To jest ta choroba, która wynika z braku duchowego rozeznania, która dotyka nas bez względu na nasz wiek. I ta choroba nazywa się zatwardziałością serca. Ludzie, którzy mają zatwardziałe serce, mogą być właśnie porównani do tych starych bukłaków, które są już bukłakami wysłużonymi, ale bardzo sztywnymi, bardzo twardymi, które mają bardzo określoną miarę przyjęcia wina. Tam już nie można niczego dołożyć. Jedna kropla wina może sprawić, że ten bukłak po prostu się rozsypie. Rozumiecie, wszystko musi być w porządku, wszystko jest w najwyższym porządku. Wszystko jest poukładane, wszystko jest idealne. I tak może być w naszej duszy. Wszystko może być idealne, wszystko może być poukładane. Idźmy dalej. Tak może być w Kościele. Wszystko może być nieskazitelne, wszystko może być poukładane. I to wszystko może być bezużyteczne, bo może być w tym bardzo dużo zimna, bo może nie być tam miejsca na Ducha Świętego. Reguły, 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 prawo, prawo. Nie, wszystko mamy poukładane. Wszystko mamy zaplanowane. Mamy powypisywane od początku roku najpiękniejsze plany duszpasterskie. I co z tego? A jeśli zabraknie miejsca na przykład na grzech? A co jeśli zabraknie miejsca dla grzesznika? A co jeśli zabraknie miejsca dla miłosierdzia?
Bo jeśli ten twój brat, twoja siostra, bo jeśli ten ksiądz, ten ksiądz biskup, ktoś popełni grzech, a ty się zgorszysz, to znaczy, że twoje serce jest zatwardziałe. Bo jeśli ty się żachniesz, odwrócisz, powiesz, bo przecież nie taki Kościół, to znaczy, że ty chyba już przyjąłeś tę miarę, którą utkało twoje serce, bo przecież nie serce Ducha Świętego, bo Duch Święty zechciał tę, a nie inną osobę także w tym Kościele, razem z tobą. Rozumiesz? Bo to nie my tworzymy Kościół, ale to Bóg tworzy Kościół. I Bóg do tego Kościoła zaprosił mnie i ciebie, i zaprosił ciebie jako może świętego i mnie jako ostatniego grzesznika. Rozumiesz? Bo w tym Kościele jest miejsce dla ciebie, który jesteś, czy która jesteś piękna i pachnąca, która, nie wiem, świecisz przykładem, i powołał mnie, który podnoszę się codziennie z grzechu i z upadku. Rozumiesz? To jest wolność Ducha Świętego. Bracia i siostry, bo nowe wino w Biblii to jest symbol Ducha Świętego. Bo Duch Święty to jest wino, które wciąż pracuje. To jest wino, które wciąż zmienia formę. To jest wino, które wciąż się zmienia. To jest coś, co jest w ciągłym ruchu. Duch to jest ciągły ruch. Duch jest zakochany w tym, żeby ciągle się w nas poruszać, żeby w nas zmieniać. Bo przecież nasze życie jest ciągłą zmianą. My ciągle wzrastamy. My podążamy ku. Boję się Kościoła sterylnego. Boję się Kościoła zamkniętego w struktury. Boję się Kościoła idealnego. Drżę przed Kościołem, który jest, nie wiem, śliczny, pachnący, który jest Kościołem przepięknie udekorowanym. Rozumiecie, gdzie nie ma miejsca dla grzesznika. Boję się takiego Kościoła. Oto dlaczego Pan Jezus mówi dzisiaj, żeby przyjąć nowe wino, to znaczy, żeby przyjąć Ducha Świętego, żeby przyjąć Ducha Ewangelii, musimy być wciąż nowymi bukłakami. Co to są nowe bukłaki? To są takie bukłaki, które się poddają ciągle rozeznaniu. Słowo il discernimento po włosku przepięknie brzmi, rozeznanie duchowe. Co to znaczy? Dlaczego nowy bukłak? Bo nowy bukłak to jest bukłak zrobiony ze skóry jakiegoś, nie wiem, zwierzęcia, które jest bardzo delikatne, które daje się rozciągać, naciągać, które, zobaczcie, przyjmuje formę tego wina, które w nim pracuje, fermentuje, które się porusza, które zaskakuje. Bo Duch Święty może cię zaskoczyć, a wiesz, że może cię zaskoczyć.
Wiesz, że Duch Święty może cię zaskoczyć i że ten, na którego dzisiaj patrzysz tak krzywo, na którego może nie możesz patrzeć i na którego, z którym dzisiaj ci tak ciężko w kościele, może stać się twoim największym przy, przyjacielem. Bo nie musi być tak zawsze, że Bóg musi działać według naszych reguł i zazwyczaj jest tak, że nie działa tak i chwała Mu za to. To jest, bracia i siostry, piękno naszej wiary. Życzę wam i życzę też sobie oczywiście tego, abyśmy zawsze byli świeży przed Panem. Abyśmy zawsze byli jak te świeże bukłaki, abyśmy zawsze byli przed Nim e, młodzi, bez względu na wiek, aby ta straszna choroba, która nazywa się zatwardziałością serca, sklerokardią, nigdy nas nie dotknęła. I abyśmy zawsze byli otwarci w tej naszej, w tej naszej młodości serca na działanie Duchem Świętym. Z całego serca wam tego życzę. Niech Pan wam błogosławi.